Cześć kochani, tutaj Clementine. Witam Was po czteroletniej przerwie, w której tak naprawdę nic totalnie się nie działo na moim kanale. I ostatnim filmikiem, jaki jest, to jest The Sims trzy, jak pobrać mody. Stwierdziłam, że odświeżę ten filmik, ponieważ tam byłam taka malutka, paplałam głupotki. Muzyka leciała tak głośno, że niektórzy pewnie nie wiedzieli w ogóle, co ja tam mówię. Więc postanowiłam odświeżyć ten filmik. Nie będę za długo owijać bawełnę. Zacznijmy od tego po prostu, że wchodzimy sobie na The Sims Rescure. Jest to najbardziej popularna stronka do pobierania modów do The Sims trzy, The Sims cztery, tak właściwie do wszystkich serii. Tutaj mamy praktycznie wszystko, naprawdę wszystko. Wchodzimy sobie tutaj w The Sims trzy Downloads i na przykład w Makeup. Musicie wziąć pod uwagę to, że jeżeli dany mod wygląda na, tutaj na ilustracji na przykład bardzo ładnie, nie znaczy, że będzie tak wyglądał w grze, ponieważ jeżeli na przykład sobie weźmiecie takie rzęski, a macie słabą grafikę w grze, tak? Macie słabą kartę graficzną, albo po prostu macie ustawione na niski poziom grafikę, no to nie liczcie, że to będzie wyglądać tak samo dobrze. No bo po prostu no nie ma takiej opcji, tak? Musicie zwracać też uwagę, czy są tutaj mesze. Mesh to jest taka jakby podstawa danego, danego produktu, danej rzeczy, czyli coś, na czym powstał mod. Tutaj akurat nie ma już mesza, bo zawsze jest tak, że jak jest mesh, no to trzeba go pobrać. Tutaj są zawsze linki do meshów. To będziecie widzieć, tutaj będą na przykład pisać, że trzeba pobrać mesh. Nie będę tego tłumaczyć, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o mesh, to sprawdźcie po prostu w internecie. Wchodzimy tutaj, klikamy download. Ta stronka jest darmowa, jednak trzeba właśnie czekać dziesięć sekund, bo są reklamy po prostu, żeby ta stronka mogła sobie zarabiać. Więc poczekamy. Pobieranie jest bardzo szybkie i bardzo łatwe. Tutaj mamy Sims trzy Pack. Jeżeli są to takie właśnie pliki, są tutaj z ikonką Simsów, wystarczy, że klikniemy na nie, damy tak i tak naprawdę już mamy moda praktycznie gotowego, bo wystarczy tylko poczekać na instalację. <clears throat> Załącza się nam launcher The Sims trzy. Launcher, czyli to okienko. Ok, więc tutaj ja miałam akurat na samym dole. <laughs> Tutaj jest makijaż kostiumowy, dajemy instaluj. Jeżeli pomimo, że załączy Wam się launcher, nie będziecie mieć tam żadnego tego, to musicie przenieść plik. Wchodzicie w dokumenty, Electronic Arts, The Sims trzy, Downloads i tutaj wrzucacie po prostu moda i powinno Wam się to tam pojawić. Ok, teraz weźmy jakiś dom pod lupę. Chwilkę, czy to jest dom do The Sims trzy? O, to jest pytanie. Tak, to jest The Sims trzy, więc pobierzemy dom, żeby Wam pokazać mniej więcej, co się robi z meblami i z domkami. Sprawdźmy, co tu jest. Quiz. Only main game. Czyli tu jest po prostu, to jest na podstawie gry zrobione, tak? Czyli tutaj nie ma żadnych modów chyba. Albo są, tylko że już mesh jest wgrany. Dobrze, więc pobierzemy sobie go. Znowu poczekamy dziesięć sekund.
<clears throat> Jak widzicie, tutaj y, już się nam instaluje. Bardzo długo się te rzeczy <laughs> instalują, widzę, co jest naprawdę dosyć dziwne, ale okej. Okej, więc pobrało nam się y, w pliku Sims trzy Pack, czyli robimy tak samo jak wcześniej, albo klikamy, albo po prostu wrzucamy tutaj do Downloads i już możemy to po prostu instalować potem. Czasami są pliki, y, które trzeba rozpakować w WinRarze, także to nie jest w ogóle skomplikowane, bo tak naprawdę te pliki z WinRara po prostu wrzucacie do plików Downloads i dajecie rozpakuj tutaj. I to tyle. To nie jest po prostu ciężkie, tak? Tak więc to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że Wam się podobał filmik.
Keep you safe in these arms tonight. Hold on to me.